Radio Sud kropka P L. Największy portal informacyjny regionu.
Maleńki Jezu, przychodzisz zbawić świat, bo na nim ciągle tak wiele jeszcze zła. Jezu, zostań tu, zamieszkaj w każdym z nas.
Jestem pełna podziwu. Wielkie brawa dla naszych artystów, słodycze również dla Was. Dziękuję bardzo osobom, które przygotowywały i innymi uczestniczący tutaj i będący wśród nas. Doskonale. I szanowni Państwo, już za chwileczkę, za momencik przygotowywać się będą dwie grupy przedszkolne. Pięknie, są do minuty. Ja jestem pełna podziwu. I tak, moi drodzy, a Olaf, to jest Olaf. Tam jakiś anioł zbłąkany gdzieś, a, no tam. Tu gdzieś widziałam jakieś takie zielone te.
Panie burmistrzu, za pana plecami święty Mikołaj. Czego by pan sobie życzył i, i też dla mieszkańców gminy Kępno na ten nowy rok, na okres świąt Bożego Narodzenia?
Panie redaktorze, szanowni państwo, przede wszystkim witam bardzo serdecznie i dziękuję za to, że tak tłumnie mieszkańcy miasta i gminy Kępno przybyli na kępiński rynek, na dzisiejszy jarmark bożonarodzeniowy, bo to tylko świadczy o tym, że warto takie imprezy organizować, że chcecie Państwo tych imprez. A czego sobie życzę? Chyba to, co nie będę zbyt oryginalny, co, co dzisiaj w każdym domu się, o czym się mówi. Zdrowia. Zdrowia, żeby nas COVID omijał, żeby COVID już jako epidemia się kończył, żeby ten, ten trudny czas dla nas wszystkich, to ostatnie dwa lata, gdy będziemy już, jak żyjemy z kowidem, miny, powoli mijały, żebyśmy wrócili do normalności, do tradycyjnych spotkań, do tradycyjnych imprez, również na kępińskim rynku, na, kęp-, na kępińskich obiektach, bo mamy plany bardzo daleko, daleko idące. Chcemy też dla Państwa te, te stracone, te trudne dwa lata nadgonić. Chcemy, żebyśmy się mogli znowu świetnie bawić, spędzie, spe-, świetnie spędzać czas. Przede wszystkim, szanowni Państwo, dla Was, dla Waszych rodzin i tego samego sobie życzę, zdrowia, bo to jest dzisiaj rzecz najważniejsza, to jest dzisiaj rzecz najcenniejsza. Myślę, że w okresie tej pandemii wszyscy dopiero teraz zdajemy sobie sprawę, jak cenną, jak ważną rzeczą jest zdrowie.
Radio Sud. Radio Sud. Twoje radio, twoja muzyka, twoja muzyka.